Wyobraź sobie, że masz dziewiętnaście lat, żadnych pieniędzy, wyglądasz jak zwykły nerd. A potem tworzysz projekt, który zmienia cały świat, nie tylko kryptowalut, i wart jest miliardy dolarów. Brzmi jak bajka? To historia Vitalika Buterina, twórcy Ethereum. Vitalik urodził się w Rosji, ale jako dziecko przeprowadził się z rodziną do Kanady. Od najmłodszych lat był bardzo inteligentny, ale też zamknięty w sobie. Uwielbiał matematykę i komputery. Czasem inni mówili, że jest dziwny, ale on po prostu widział świat inaczej. Gdy miał siedemnaście lat, jego tata pokazał mu bitcoina. Vitalik zakochał się w tej technologii. Zaczął o niej pisać artykuły i pracował jako redaktor w czasopiśmie Bitcoin Magazine. Ale szybko zrozumiał, że bitcoin jest fajny, ale ma swoje ograniczenia. Vitalik zadał sobie pytanie, a co jeśli blockchain mógłby robić więcej niż tylko przesyłać pieniądze? Co jeśli dałoby się na nim budować aplikacje, gry, umowy, giełdy? W wieku dziewiętnastu lat napisał tak zwany white paper, dokument opisujący jego pomysł na Ethereum. Projekt szybko przyciągnął uwagę programistów z całego świata. W dwa tysiące piętnastym roku Ethereum ruszyło. To był zupełnie nowy rozdział w historii kryptowalut. Ethereum nie służy tylko do płatności, na jego bazie można budować tysiące innych rzeczy. Gry, zdecentralizowane aplikacje, zdecentralizowane finanse, DeFi, systemy głosowania, a nawet inteligentne kontrakty, które wykonują się automatycznie. Vitalik nigdy nie był typowym przedsiębiorcą. Nie nosi drogich garniturów, nie ściga się na jachtach. Chodzi w japonkach, dresach, a dużą część swojego majątku przekazał na cele charytatywne. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku miał majątek wart ponad jeden miliard dolarów. Vitalik to dowód na to, że nie trzeba być głośnym, przebojowym ani bogatym, żeby zmienić świat. Wystarczy mieć pomysł, odwagę i pasję. To chłopak, który nie miał miliona dolarów, ale miał milion pomysłów. I dzięki temu stworzył Ethereum,